Dzień dobry. Dziś prawie emeryt wybrał się na przejażdżkę rowerową na Słoną Górę w okolicy Pleśnej koło Tarnowa. Planowana trasa czterdzieści kilometrów i mocno pod górkę. Zapraszam na krótką relację. Jesteśmy w Koszycach Wielkich. Za chwilę dojedziemy do centrum miejscowości, gdzie niedawno wybudowano bardzo ciekawą tężnię solankową wraz z zapleczem takim wypoczynkowo-rekreacyjnym dla mieszkańców. Zaraz Wam pokażę. No i mamy ławeczki, pergolka, tężnia czynna, solanka spływa i fontanna. Hamaczki, leżaczki. Jesteśmy na najruchliwszym odcinku dzisiejszej wycieczki na trasie Tarnów-Tuchów. Obecnie w Koszycach Małych. No jazda tym odcinkiem nie należy do najprzyjemniejszych oraz najbezpieczniejszych, dlatego włączyliśmy światła ostrzegawcze przednie i tylne. Kończę, bo samochody z przodu, z tyłu. Mijamy willę po lesie. Jesteśmy już na drodze na Pleśną. Droga z Żuchowej na Pleśną mniej ruchliwa niż poprzednia. Przed nami widać Słoną Górę. Nasza, nasza trasa wiedzie tam na górę pod przekaźnik, który się chwilowo schował za drzewa. Biała, zwana też Białą Tarnowską. Jesteśmy na moście w Pleśnej i będziemy się teraz wspinać tam po te dwa maszty przekaźnikowe.
Chyba dziesięć procent minimum tam jest podjazdu. Pleśna też od niedawna ma ośrodek sportowo-rekreacyjny o nazwie Relaks. Widać, że samorządy dbają o swoich mieszkańców w okolicy Tarnowa, w gminie Tarnów. No słuchajcie, udało mi się wciąż mogę pod tą górę podjechać. Jesteśmy tu, jak ta kropka, tutaj serpentyna. Jesteśmy już Słona Góra, tutaj, no ale jesteśmy już w masywie Słonej Góry. Widać stąd pięknie wał oraz tam za tymi słupami masyw Lubinki. Ten grzbiet tutaj Słonej Góry jest jednym z najpiękniejszych w bezpośredniej okolicy Mościc i Tarnowa. No a na liczniku pykła trzecia piątka. Poruszamy się takim grzbieto, taką grzbietową drogą. Budynki tu się budują na potęgę. Jeszcze kilka lat temu to była niemalże polna droga. A teraz prawie jak w mieście. A co najmniej na przedmieściach. Zaraz będziemy mieć widok na pasmo Brzanki. Jak tylko się trochę otworzy widok, to, to zaraz wam pokażę. O, tu mamy całe pasmo Brzanki. Tu jest Morgi, Brzanka, Ostry Kamień i tam het aż daleko na horyzoncie będzie widać Liwocz. No jesteśmy już nieopodal szczytu Słonej Góry. Cmentarz wojenny numer sto siedemdziesiąt pięć i mamy dom weselny na Słonej Górze. Kiedyś to było takie prywatne schronisko, gospodarstwo agroturystyczne, ale chyba nie było za dużo chętnych i, i przemianowali to na dom weselny. I tu mamy las, chłod, żółty szlak, czarny szlak, Sutkowscy.
Karol, chodź.
To zajmę.
Bar pod grzybem, znany w całej okolicy z pięknym tarasem widokowym na Brzankę. Tu mamy Brzanka i Morgi. Za chwilę kończymy i jedziemy dalej. Jedziemy całkiem boczną drogą. Będziemy zjeżdżać ze Słonej Góry w dół w kierunku Piotrkowic, ale nie główną drogą na kościół, tylko taką boczną drogą. Chyba kiedyś tędy jechałem dawno temu, ale nie za bardzo pamiętam. Wąska asfaltowa dróżka. Kiedyś na pewno była to droga bita. Chyba tędy nie jechałem. O kurczę, na pewno nie jechałem. Trochę gruntówki. Nigdy nie zaszkodzi. Dom już zaalarmował, że jest zaniepokojony, bo już dwie godziny prawie mija, a ja ciągle w trasie. No słuchaj, słuchajcie, i tak droga się skończyła i jedziemy takim duktem leśnym. No słuchajcie, było kurka wodna troszkę trudno i mylnie. Byłem przekonany, że ja już tamtędy jechałem i że cały czas był w, dół, w dół asfalt, a tu niestety nie był. No już dojeżdżamy do, do linii kolejowej i do drogi na Pleśną.
Ta droga biegnie równolegle do głównej drogi Pleśna Tuchów, która wiedzie równolegle z kolei z rzeką i z linią kolejową. My jedziemy taką drogą boczną, wiodącą po zboczu, zdecydowanie wyżej na dolinę. I teraz już chyba zjeżdżamy do Pleśnej stromym zjazdem. Trzymajcie kciuki. No jesteśmy, jesteśmy w Pleśnej, ale w taką boczną dróżką wracamy do domu. Ale prawym brzegiem, prawym brzegiem Białej. Na liczniku za chwilę będzie trzy dychy. Trzy dychy, ale plus do tego jazda terenowa drogami zarośniętymi, które już dawno wyleciały z ewidencji. To, że na mapie są... O, tutaj mamy, tam była nowo poświęcona e, figurka świętego Andrzeja Boboli. Słuchajcie, będę już kończył tą relację. Już dojeżdżamy do głównej ulicy, tej najbardziej ruchliwej, więc nie ma co już kręcić. Mam nadzieję, że ten filmik się wam podobał. Ruszę przynajmniej. Kończył do następnego razu. Prawie emeryt. Żegna się z wami. Na razie, cześć.